Siema, ja jestem Qcy, a w tym odcinku pokażę wam parę przydatnych rzeczy, które przydadzą wam się na początek w The Forestie. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, aby nie przegapić następnych filmów. I bez przedłużania lecimy do filmu. Więc pierwszym tipem dla początkujących, a taką bardziej radą, której wy możecie nawet nie znać, ci gracze, którzy grają dłużej w The Foresta, że kiedy sobie wejdziecie w pułapki i pułapkę na króliki postawicie w wodzie, to się robi pułapka na ryby. Ją jest najlepiej dawać w miejscach, gdzie pływają ryby, w jakichś jeziorkach. No. I przechodzimy do drugiego tipu. Drugim tipem jest to, że kiedy rzucamy dzidą, to zadajemy nią więcej damage'a niż byśmy bili o tak normalnie, więc lepiej jest rzucać, bo tak samo sarnę zabijemy jednym takim rzutem, a na przykład jakbyśmy ją chcieli bić, to musimy ją bić, nie wiem, bardzo dużo razy. A na przykład kanibala wystarczy, że dwa razy w niego rzucimy dzidą, o tą czy tą i po prostu kanibal ginie, bo dzida taka zadaje 45 damage'a na hita. No i przechodzimy do następnego tipa. Trzecim tipem, jakim wam pokażę, jest to platforma stawiana na skale. Może się to wam przydać do różnych projektów. Tak to wygląda ta platforma. Przyda się to na pewno do różnych projektów. Jak ja budowałem bazę, to właśnie tak sobie zrobiłem wejście tam na skałkę, tutaj przyczepiłem linę i przechodzimy teraz do mapy. Czwartą poradą dla początkujących jest pobranie mapy, której instalacja będzie na końcu filmu. Wygląda ona w taki sposób, ta mapa. Możecie sobie zaznaczyć general, opcje. Tutaj możecie sobie na przykład zaznaczyć, jak nie chcecie różnych, jak nie chcecie na przykład kwiatów, to wyłączacie kwiaty, na przykład tych domków, tych kanibali, dzieci, mutantów nie chcecie. Możecie to wszystko wyłączać i przyciskiem save to zapisujecie. A tutaj kiedy klikniecie live cannibal, to wtedy się wam będą wyświetlać na żywo kanibale. Ja nie mam żadnego, bo jestem na trybie kreatywnym. No i ta mapa jest ogólnie przydatna, bo możecie się lepiej się orientujecie w terenie. Tu wam pokazuję, gdzie wy jesteście i pod koniec filmu będziecie mieć, jak ją pobrać. Teraz porozmawiamy o najważniejszej kwestii, którą jest, gdzie nie warto się budować, ponieważ mogą tam przychodzić do was kanibale, którzy będą wam niszczyć budowlę i po prostu psuć wam rozgrywkę. To tak, nie warto jest się budować na plaży, na byle jakiej plaży, bo po plaży spacerują oddziały kanibali, które mogą wam zniszczyć bazę lub po prostu wam ją rozwalić, przez co później będziecie musieli odbudowywać i zaczynać od nowa grę. Kolejnym miejscem, gdzie nie warto jest się budować, jest to święte drzewo, ponieważ tutaj przychodzą kanibale i się modlą do tego drzewa, więc gdy będziecie chcieli obudować, to liczcie się z tym, że będziecie mieć oddziały kanibali, które będą przychodzić i próbować się dostać do tego drzewa. Kolejnym miejscem, gdzie nie warto jest się budować, jest to granica biomu, czyli granica lasu z granicą lasu, ale zimowego. Ostatnią rzeczą, jaką wam pokażę w tym filmie, są to różne tipy dotyczące rozgrywki. Kiedy na przykład nie będziecie chcieli, aby wam kanibale niszczyli budynki, to wyłączycie to. Kiedy chcecie mieć jaśniejszą grę, wchodzicie sobie w grafikę, korekcja kolorów macie tutaj i tak, M131 jest to pierwszy taki ten. I na tym M131 grafika wygląda w taki sposób w jaskiniach. Na grafice super wygląda to w taki sposób. I to jest takie w sumie dwie główne grafiki, które rozjaśniają wam jaskinie i wszystko. A jeszcze takie jedna rzecz, która jest bardzo ważna przy tych grafikach, kiedy chcecie mieć na maksa rozjaśnioną grę, to wchodzicie w wyświetlanie, jaskinia i nocna jasność, dajecie to na maksa i wtedy będziecie mieć najjaśniej w jaskini. Teraz pokażę wam, jak pobrać mod API. Wpisujemy w przeglądarkę mody i mod API, klikamy mod API Hub, klikamy tutaj map. Kiedy chcemy cheaty, to tutaj klikacie Unlimited Cheat Menu i napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie jakieś takie mody, bez których nie da się grać normalnie w The Foresta. Następnie wchodzimy tutaj w Your Package Download i klikamy Download. Po pobraniu tego pokażę wam się coś takiego. Uruchamiamy to, wchodzimy w to. Najlepiej jest to zrobić przez WinRara i uruchamiamy to mod API exe. Klikamy kontynuuj i wybieramy ścieżkę gry. Kiedy macie na Steamie, to wchodzicie sobie tutaj, wpisujecie tych Forest, klikacie prawym właściwości, pliki lokalne, przeglądaj. Wyświetli wam się coś takiego, klikacie na to, Ctrl A, Ctrl C, to możecie zamknąć. Ctrl V, ja tu mam to wpisane, ale jeszcze raz wpiszę. Klikacie tutaj, otwórz, kontynuuj i tu musicie dać przywróć. Ja tego teraz nie będę robić, klikacie na mapę, bo ja to mam już pobrane. Klikacie na mapę i włącz grę. Gra się wam powinna uruchomić tak jak normalnie. To był już drugi poradnik z The Forest. Ja się z wami żegnam. Cześć!